46% tyle głosów zdobył w pierwszej turze wyborów samorządowych Piotr Krzystek, prezydent Szczecina. Jego kontrkandydatka Małgorzata Jacyna-Witt przekonała do siebie 17% mieszkańców miasta. 30 listopada więc dogrywka i to pomiędzy tym dwojgiem kandydatów będziemy wybierać. Politolodzy w większości twierdzą, że nie powinniśmy spodziewać się wielkich zaskoczeń i cudów na durno, choć wskazanie różnicy głosów na ten moment jest niemożliwe.
Nie wydaje mi się, żeby pozycja Piotra Krzystka była zagrożona, ale oczywiście jakby patrząc w kontekście tych w ogóle wyborów w Polsce, najważniejsze jest to, żeby zachęcać, bardzo mocno zachęcać wszystkich wyborców, żeby poszli do wyborów, żeby poszli i nie oddawali, celowo, świadomie nie oddawali głosów nieważnych, bo tutaj widzimy po pierwszej turze, że niestety no, mogą być różne rzeczy.
Ostatnie kilka dni kampanii wyborczej to wyraźny trend szerokiego wychodzenia do ludzi. Małgorzata Jacyna-Witt spotyka się z przedsiębiorcami, studentami czy handlowcami, a Piotr Krzystek organizuje spotkania z mieszkańcami poszczególnych dzielnic. Kandydaci odsunęli od swojej działalności wielką politykę i ku zaskoczeniu wszystkich nie ma konferencji prasowych, na których partie przelewają swoje poparcie w zamian za korzyści. Czyja kampania i pozycja na ten moment jest lepiej oceniana wśród elektoratu?
Mówienie o elektoracie Małgorzaty Jacyny-Witt jest takim trochę political fiction, ponieważ rzeczywiście część osób głosowała na Małgorzatę Jacynę-Witt, ponieważ ona była wyrazistą kandydatką, która krytykowała urzędującą władzę. Władza, jak każda władza, robi rzeczy dobre i złe, tak? I tak samo było z Piotrem Krzystkiem. Natomiast mówienie o tym szczecinianom, że szklanka zapełniona w 3/4 wodą jest prawie pusta, no jest śmieszne i tak po prostu nie można, bo to jest śmiech z inteligencji mieszkańców.
Druga tura wyborów samorządowych jest specyficzna. Zamiast o kandydatach rozmawiamy głównie o nieprawidłowościach, jakie miały miejsce 16 listopada. Trudno tu więc mówić o kampanii wyborczej i jej konkretnych efektach.
Ona jest specyficzna z dwóch względów moim zdaniem. Po pierwsze ze względu na tą całą sytuację powyborczą w Polsce. Dzisiaj mówimy bardziej nie o tej drugiej turze, nie o tych dogrywkach w miastach, w których one i gminach, w których ona się odbędzie, tylko mówimy o tym, czy wybory odzwierciedlają rzeczywiste preferencje wyborców, czy nie. No wydaje się, że nie odzwierciedlają. Pytanie, dlaczego nie odzwierciedlają? I to jest pytanie oczywiście, które powinno być z uwagi na konieczność dbania o demokrację w Polsce sprawdzone, a nie można temu zaprzeczać, że nie ma czego sprawdzać. To po pierwsze. Po drugie, specyfika polega na tym, że rzeczywiście Małgorzata Jacyna-Witt jakby się troszeczkę schowała.
Kandydatka zapewnia, że to konkretna strategia wyborcza. Telewizja Pomerania miała w planie zorganizowanie debaty przed drugą turą wyborów. Sztab urzędującego prezydenta nie przyjął jednak naszego zaproszenia. Druga tura wyborów samorządowych już w niedzielę i na ten moment największym problemem wszystkich kandydatów jest prawdopodobnie nieprzewidywalna frekwencja.